Cześć, witajcie. Kolejny dzień z Władziem w roli głównej. Dzisiaj już bardziej konkretnie przejdziemy do jakichś prac serwisowych, nie tylko takiego jakiegoś tam dłubania przy pierdołach, ale czas na wymianę oleju. Wspominałem w pierwszym filmiku o tym, że olej był wymieniony pięć lat temu. Czas najwyższy ten olej wymienić. Także ja zaczynam od spuszczenia oleju. Yy, oczywiście dobrze by było, gdyby silnik był rozgrzany. Ten olej jest wtedy rzadszy, ładniej nam spłynie yy, i tak powinno się to robić. Natomiast zdemontowany mam filtr powietrza. Będę to robił na zimnym silniku. Natomiast, yy, natomiast nie będę go zalewał olejem w tej chwili. Ja go, ten olej po prostu spuszczę, niech sobie nam ścieka. Nawet przez dwa czy trzy dni niech sobie stoi. Skapie z niego wszystko, co może. Oczywiście tutaj ten filtr, ten bączek, jak to nazywają, yy, ten filtr odśrodkowy też oczywiście do czyszczenia. Wyczyszczę, zobaczę, jak on wygląda w środku. Na razie na boczek z tym tutaj to położę i zaraz to będę demontował. Rozkręciłem ten filtr odśrodkowy, zdemontowałem to stąd taką siateczkę. O, tak to było założone. Co my tu mamy? No to mamy całą komorę tego filtra. No i tutaj już, tutaj już trochę rzeczy jest nabite. No nic, myślę, że to będę sam widział podczas tutaj eksploatacji tego ciągniczka, jak to wygląda, i przy przyszłej wymianie oleju będę miał już jakiś pogląd na to, czy tutaj się zbiera tego dużo, tak po prostu z powietrza, z tego wszystkiego, czy po prostu tutaj to było w ogóle nieruszane. O, tak tutaj to wygląda, jeszcze wam to pokażę. Tutaj są już wyczyszczone elementy tego filtra odśrodkowego. O, tutaj. To co tu będę skręcał. To też jest wyczyszczone już ze środka, ile się dało. Także ten element już sobie skręcę. W międzyczasie tutaj sobie umyłem elementy tutaj tego e, filtra powietrza. No tutaj ze środka też to wszystko to było tak naprane pyłu grubo wewnątrz, tak myślę, że z dwa milimetry na pewno. Taki kożuch z tego osadzony, taki oleisty, więc y, może jest tutaj sobie dostęp, no ale można to umyć raz w sezonie. Tak mi się wydaje. No więc tutaj też to już jest umyte.
No i tak, tutaj to tak ma być. Teraz tak, widzicie, tutaj jeszcze była podkładka sprężynująca. Tak trochę się zastanawiam, dlaczego sprężynująca. Nie mogła być zwykła. Po pierwsze, nie wcinałaby się w ten plastik. Nie drapałoby go tak. No chyba że istnieje tu taka możliwość, że potem nam ten motylek się może w trakcie pracy przy jakichś drganiach coś tutaj poluzować. No więc temat dyskusyjny ogólnie. No była to będzie. No. Już nie będę tego zmieniał. Doszły części. Tu jeszcze powinna być jedna gąbka, o czym nie wiedziałem. Dopiero potem w katalogu części sobie to sprawdziłem, że jeszcze występuje, więc będzie dołożona. Ale już to mogę złożyć. Tutaj już jest świeży olej, czyli filtr powietrza mamy z głowy. Olej w pompie yy, wtryskowej. No i, i tego oleju zgodnie z instrukcją obsługi powinno być sto mililitrów, a mi wyleciało dwieście pięćdziesiąt. No i jest to bardzo takie rzadkie, czyli najprawdopodobniej jest wymieszany z ropą. Pachnie też ropą. Więc nie wiem, kiedy był wymieniony olej poprzednim razem, czy też pięć lat temu, czy po prostu mam do czynienia już z jakąś tutaj nieszczelnością. No nic. Zapiszę sobie na kartce w notesie to, kiedy co wymieniałem, ile czego wlałem i będę obserwował, co się dzieje. Po przepracowaniu jakichś dwudziestu motogodzin ten olej spuszczę, wleję od nowa. W tej chwili jest wlana równe sto mililitrów. Kolejną rzeczą, kolejną rzeczą, kolejną rzeczą są zwolnice, które tutaj opróżniam z oleju. Próbuję tu sobie to jeszcze troszeczkę wyssać taką pompką. No ale to już nie, nie bardzo, że tak powiem, cokolwiek chce iść. Dostałem jeszcze z tamtej. Ten olej sobie tutaj spuściłem. On jest tutaj w takiej banieczce. Już wam pokazuję, jak on wygląda. Czy jest go tutaj litr, czy ponad litr, trudno powiedzieć. Ale taki to ten olej e, jest. E, kupiłem Hipola e, osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt do przekładni i tak mi w, w sklepie doradzili. Już wiem, że pewnie nie będzie najlepszy, bo znalazłem już Hipol osiemdziesiąt pięć W sto czterdzieści, który jest przeznaczony właśnie do bardziej obciążonych mechanizmów. No a ten no to bardziej tak jakby do skrzyni biegów. No ale Natomiast, tak jak mówiłem przy oleju silnikowym, że ja planuję robić takie serwisy olejowe dosyć często. Tu ten ciągnik nie będzie w jakiś sposób bardzo obciążony, żeby to naprawdę, myślę, miało mu coś się stać. Myślę, że jak wleję ten osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt tego hipolka, to przez sezon w tych zwolnicach to, to się nic nie stanie. Może się po prostu te zwolnice fajnie w środku wypłuczą. Zrobimy taką płukankę, no i wtedy zaleję już takim olejem dedykowanym, tym właśnie na przykład hipolem osiemdziesiąt pięć W sto czterdzieści. Kolejna sprawa, co wspominałem, czyli klakson jest. Jest, no więc stopy też powinny być. O, chyba się czujnik całkiem zepsuł. No nieważne, czujniczek tu sobie leży już nowy, przetestowany, działa, więc nie będę w nim dłubał w tym, co jest oryginalnym, tylko po prostu go wymieniłem. Objaw był taki, że po naciśnięciu pedału gazu, pedału gazu, tak, po naciśnięciu pedału hamulca yy, światło w pewnym położeniu, czyli jak docisnąłem hamulec delikatnie, to światło stop świeciło. Po wciśnięciu mocniej to światło przestawało świecić. Dlatego nowy czujniczek. A tutaj tak, tutaj mamy chlapacz, który kupiłem. Chlapacz jest taki, przetnę go na pół, bo jest duży. I będzie z niego dwa chlapacze po trzydzieści centymetrów. Takie długie. Cały chlapacz ma chyba trzydzieści pięć albo czterdzieści na sześćdziesiąt. Chyba trzydzieści na sześćdziesiąt ma. No więc będzie, no tak to wygląda, bo to jest chlapacz z dużej jakiejś tam ciężarówki. Ale kosztował dwadzieścia siedem złotych cały, no więc nie chciałem już kombinować. Odwrócę go tą y, stroną taką y, czystą do zewnątrz. No i tu będzie wkręcony z jednej i z drugiej strony, więc to jest kolejna rzecz, która do, dojdzie. Co my tu w tym pudełku mamy? Aha, bezpieczniczki tak jak w oryginale. Kupiłem kilka na sztukę, tak żeby mieć w razie czego coś nowego, świeżego. Ale nie chciałem tu zmieniać ani puszki bezpieczników, ani innych bezpieczników. Chciałem tak, jak były w oryginale. O, i odblaski na tył. Wiem, w białej obudowie. Kurczę, nie było w srebrnej, a to się rozleciało mi te obudowy całkiem, więc dobrałem tak, żeby dobrałem tak, żeby rozstaw śrub mi się tu zgadzał, żeby w te oryginalne mocowania tutaj to wsadzić. Myślałem o wymianie oleju skrzyni biegów. jedenaście litrów ponoć tego oleju. Ale odkręciłem ten korek i jak wsadziłem palucha i wyciągnąłem, no to, to ten olej to jest, kurczę, jakby wczoraj wlany. Tak czyściutki. Więc niczego zlewać i wlewać potem z powrotem, jak się okaże, że jest faktycznie czysty. Czy go zostawić. Lecę z tym składaniem tego wszystkiego, bo... Bo... O, tu jeszcze chlapniemy oleju troszeczkę, bo już zleciało. Mm, na razie martwi mnie tylko ta pompa. Znaczy ta ropa w tej, w oleju.
Ropa w oleju. Tu wlewam takie resztki oleju, nie jest on świeży, ale wydaje mi się, że tutaj ten olej ma pełnić inną całkiem funkcję. Więc tutaj wykorzystuję jakiś olej Lotos, ten co już wspominałem o nim, piętnaście W czterdzieści. Data, widzicie jaka to jest data? Czekajcie. O. Widzicie, dwa tysiące szesnasty. No, <laughs> olej też ma już właśnie pięć lat. Tak, także ten sam olej był chyba w skrzyni biegu, w tym w skrzyni biegu, w silniku. Tutaj na razie do tego może się nadawać, a tam jest olej. W wiaderku z silnika, czarne jak smoła, gesty jak jakaś galaretka, kurczę. Okej, dobra. Skrzynkę trzeba będzie kiedyś przeglądać, zobaczyć co tam w środku jest. No i cóż, może jutro, może jutro nie, jutro się nie uda zrobić przejażdżki nim jeszcze. Dalszej. Aha, no jeszcze filtry paliwa, zapomniałem o tych filtrach. To jeszcze muszę zrobić, wtedy będzie przejażdżka, żeby rozbujać to wszystko, żeby to odpowietrzyć. Myślę, że nie będzie problemu z odpowietrzeniem. No. Ale zanim to oglądniecie ten film, to prawdopodobnie ja już będę po wszystkich zabiegach i po pierwszych jazdach, także, także to już będzie po wszystkiemu. No, ale okej, dobra, zobaczymy co z tym wszystkim dalej. Piszcie w komentarzach wasze dalej uwagi na temat tego ciągniczka i co tam jeszcze, co tam jeszcze radzicie zrobić, żeby usprawnić to, ten radziecki wynalazek. Od razu, od razu powiem tak, że jeśli chodzi tu o przerabianie kolumny kierowniczej, żeby się to prościej kręciło, gałkę na kierownicę może zamontuję, żeby sobie była faktycznie, żeby sobie kręcić jedną ręką, chociaż e, trochę to śmiesznie brzmi, bo faktycznie na postoju to jedną ręką to sobie można pokręcić. Chyba nie wiem gdzie, <laughs> ale, ale faktycznie opór jest. Nie, no tragedii nie ma, daje radę tym kręcić, nie ma z tym problemu najmniejszego. E, trochę siłowni się przyda. Zamiast machać ciężarkami, lepiej machać kierownicą. Dużo przyjemniej, podróżując takim ciągniczkiem. Wiadomo, że z sprzętem to będzie jeszcze gorzej na polu, bo, bo tam ziemia to wszystko, no to siłownia będzie. Natomiast nie chciałbym tutaj przerabiać tej całej przekładni w jakiś sposób taki, żeby coś tu zmieniać, jak na razie. Być może dodałbym tutaj kiedyś, jeśli by się faktycznie trzeba było i już bym, nie wiem, pary w łapach nie miał, albo nabawił się jakiejś kontuzji, kurczę, łokcia, albo nie wiadomo czego i nadgarstka i, i pleców, to jakieś wspomaganko by się tutaj zamontowało, czy elektryczne, czy hydrauliczne, nie wiem, no hydrauliczne na Orbitrolu fajna rzecz, na siłowniczku, już taka profesjonalna, kręciłoby się jednym palcem prawdopodobnie wtedy.
No ale dwa i pół tysiąca do trzech tysięcy wydać na, na samą hydraulikę tutaj, no chyba żeby wszedł jakiś tur z przodu, tak, no i wtedy coś by trzeba było tu jeszcze dosprawnić, bo z obciążeniem na jakimś turze, no to by to było już trochę, trochę gorzej. Ale nie wszystko naraz, spokojniutko. Na razie jest zabaweczka, że tak powiem, do dopieszczenia i do pracy, a że tak powiem, wygląda i jest w takim stanie, że i pod kościół można w niedzielę pojechać. Na sumę, nie? Na dożynki. <laughs> Za rok. Yy, dobra. Tyle. Bo już głupoty gadam. Trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Na razie, hej, cześć.